Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich z Państwa po kolei. Przepraszam, ktoś mi głos ukradł i dlatego dzisiaj wszystko będzie w rękach yy, Tamary. Także Tamarko, chcę Cię trochę przekupić, ale, a szczególnie chciałam jeszcze pięknie przywitać Anię i Waldka, bohaterów dzisiejszej wystawy. Że jesteś.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam wszystkich tutaj zgromadzonych na kolejnej już wystawie w Galerii Sztuki Gromada. Dzisiaj mamy piękną prezentację fotograficzną. Zanim oddam głos autorom, e, chciałabym przeczytać krótkie notki biograficzne, aby Państwo, ci, którzy nie, nie mieli okazji jeszcze poznać artystów, zapoznają się z ich twórczością. Zaznaczam, że ta twórczość jest bardziej bogata niż to, co przeczytam, ale po prostu taki, to jest taki zwiastun e, ich dokonań twórczych. Anna Janina Kozub, urodzona w Kielcach, absolwentka Liceum Ogólnokształcącego oraz Studium Wychowania Przedszkolnego. Wiele lat pracowała zawodowo w Towarzystwie Przyjaciół Dzieci. Była kuratorem Galerii Punkt prowadzonej przez Polskie Stowarzyszenie Edukacji Plastycznej w Kielcach. Wielokrotnie uczestniczyła w wystawach i plenerach artystycznych organizowanych przez Polskie Stowarzyszenie Edukacji Plastycznej Delegatura w Kielcach, między innymi w wystawach Gorące lato, w czerwieni, Świętokrzyskie krajobrazy. Brała udział w kilkunastu wystawach przeglądu fotograficznego Ponidzie organizowanych przez B S C K w Busku-Zdroju, a także organizowanych przez B W A w Kielcach Kapitałach Sztuki. Tworzy w dziedzinie rękodzieła artystycznego, rysunku i fotografii. Waldemar Zbigniew Kozub, urodzony w Kielcach, artysta sztuk wizualnych, doktor habilitowany sztuki, absolwent Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Kielcach. Studiował malarstwo na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące trzynaście był wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego.
Od dwa tysiące czternastego roku jest profesorem na Politechnice Świętokrzyskiej w Katedrze Konserwacji Zabytków Architektury i Urbanistyki. Twórczość w zakresie malarstwa, rysunku, grafiki i fotografiki. Autor pięćdziesięciu wystaw indywidualnych. Brał udział w ponad trzystu trzydziestu wystawach zbiorowych. Jego prace rysunkowe, malarskie, graficzne i fotograficzne znajdują się w zbiorach muzealnych, galeriach i kolekcjach prywatnych w kraju i za granicą, między innymi w Anglii, Chinach, Francji, Niemczech, Macedonii Północnej, Norwegii, Kanadzie, Ukrainie, U S A i na Węgrzech. Twórca i kurator projektów artystycznych, organizator i kurator plenerów, wystaw plastycznych i fotograficznych. Należy do Związku Polskich Artystów Fotografików Okręg Świętokrzyski, Stowarzyszenia Międzynarodowe Triennale Grafiki w Krakowie, Polskiego Stowarzyszenia Edukacji Plastycznej Delegatura w Kielcach, gdzie obecnie pełni funkcję wiceprezesa i sekretarza zarządu. Na wystawie artyści zaprezentowali czterdzieści dwie prace fotograficzne, z czego dwadzieścia dwie w kolorze wykonała Anna, a autorem dwudziestu czarno-białych jest Waldemar. I tu właśnie, y, robiąc aranżację, y, zdecydowałam te prace, y, tak, y, że tak powiem, pomieszać, żeby nie było, że w jednym miejscu są tylko czarno-białe, a w innym kolor. Tu jest właśnie tak, że artyści jako małżeństwo też na ścianach, tak, lubią się, no dobrze powiedziane.
Lubią się mieszać.
Tematem wystawy jest Szczawnica, małe uzdrowisko w województwie małopolskim położone w Dolinie Dunajca, w sercu uroczych Pienin. No i teraz proszę autorów o wytłumaczenie, dlaczego Szczawnica stała się tematem ich wystawy. Proszę bardzo.
Tłumacz się.
No, <laughs> proszę.
Może ja powiem tak w jednym czy w dwóch zdaniach.
Tak, proszę bardzo.
Na początek to bardzo chciałam Tamara podziękować za tą właśnie wystawę, którą przygotowałaś dla nas. Oczywiście Bogdanowi i pani Grażynce za udostępnienie tej sali, to, że mogliśmy tutaj właśnie zrobić tę wystawę. Czemu Szczawnica? No, nie jeden raz byliśmy w Szczawnicy i tęsknimy za nią. Chociaż powiem w jednym słowie, że to nie jest już ta Szczawnica, która była sprzed wielu lat, jaką pamiętamy. Ale tak na chwilę tą chcieliśmy zatrzymać Właśnie w fotografii, to co teraz tam jest w tym roku. Nie wiem, co mam powiedzieć, <laughs> bo mi po prostu głos odbiera. A moja fotografia, no to jest takie, że ja nie ingeruję. To, co po prostu pstryknę, to, co mi się uda zrobić, więc nie, nie przetwarzam tego. Jedynie co zrobię, no to tylko to, że powiększam i zostawiam to, to co migawka zrobi i ja podpatrzę przez nią. Tak wygląda właśnie, moje prace tak wyglądają. Nie wiem, mój mąż dużo umie i dużo wie i dużo <laughs> mówić lubi, więc, więc może on więcej opowie o...
Proszę Państwa, bo tu padło pytanie, dlaczego Szczawnica. No tak jak już tutaj Ania powiedziała, często tam bywamy, są to takie powroty sentymentalne i lubimy tam bywać i czasem jesteśmy kuracjuszami, jadąc tam na rehabilitację, a czasem jedziemy sami. Natomiast zawsze jedziemy z aparatami fotograficznymi. No teraz wszyscy fotografują i te aparaty mają przy sobie. My raczej nie używamy takich aparatów jak komórka. Robiąc dokumentację, owszem, tam też używamy komórki, natomiast no raczej staramy się, żeby to były aparaty takie bardziej profesjonalne i robimy zdjęcia. Czasem tylko dlatego, żeby zrobić to zdjęcie, żeby zdokumentować, żeby z tą chwilę, tę efemeryczną czasem chwilę zatrzymać. I, i to gdzieś się odkłada na bok. A w tym roku, ponieważ mieliśmy w perspektywie wystawę, zastanawialiśmy się za nią, co my pokażemy na tej wystawie, bo yy, Tamara, tak, Tamara tam ma swój kalendarz i wie, że poustawia te wystawy i w którymś momencie przychodzi do tego, że trzeba tę wystawę zrobić.
Plany były inne, plany były inne.
Ponieważ no, yy, spory zasobnik był yy, tych zdjęć, yy, przyjęliśmy właśnie taką formułę. Powiedziałem za nią, i ty, i ja jesteśmy w tym miejscu. Ta wystawa się wtedy razem złączy, prawda, te dwie wystawy. Czyli wystawa twoja i moja. I tak jest. Yy, ładnie się chyba różnimy przez to, że po pierwsze ten pejzaż jest, ale ten pejzaż Ani jest troszkę inny od mojego. Jest kolorowy, bo bardziej przestrzenny. W większości patrzenie z lotu ptaka. U mnie odwrotnie. U mnie raczej z żabiej perspektywy.
I, i, i często jest to obiekt architektoniczny. Z racji tej, że no to moje zainteresowanie architekturą, w związku z tym, że prac-, pracuję zawodowo yy, na kierunku architektura yy, Politechniki Świętokrzyskiej, jest, jest być może z tego powodu bardziej zbieżne z tym, co robię. A poza tym mnóstwo tych obiektów, które tam spotykamy, spotykaliśmy w Szczawnicy, niektóre już nie istnieją, a niektóre chyba za parę chwil, lat też przestaną istnieć. One tutaj są.
Ale jest jeden taki obiekt, który zrobiliśmy,
To właśnie tutaj na tym zdjęciu
Tak.
tak, gdzie wróciliśmy i po trzech
powiedzą.
Cztery dni po naszym powrocie spalił się.
dniach.
Więc no, tak się dzieje w Szczawnicy. Szczawnica trochę podupada. Więc myśmy ją zatrzymali w tym roku, yy, w takim stanie, jakim jest, a zobaczymy, co za parę lat. Miejmy nadzieję, że nie będzie to aż taki, taka tragedia. Te drewniane obiekty, piękny Boży Dar tam jest, po drodze tam w końcu możecie zobaczyć. On dwa lata temu, jak byliśmy, był lepszy, w tym roku jest już gorzej. Być może będzie tak, że za jakiś czas nie będzie tego obiektu i nie będzie paru z tych obiektów. Jest to udokumentowane, ale nie robiliśmy tych zdjęć tylko dlatego, żeby dokumentować. Fotografujemy, bo chcemy fotografować, yy, yy, zatrzymujemy pewne miejsca w kadrze, yy, komponujemy te kadry, robimy te tak zwane wnętrza, yy, pokazujemy, że ten obiekt jest w jakimś wnętrzu, że on się komponuje do ram kompozycyjnych. Tak to robimy. Ania z kolei no, patrzy szeroko, co istotne. Tu Państwo możecie zobaczyć, że my wchodziliśmy na te górki. Wchodziliśmy na góry, bo trzeba to zdjęcie zrobić. Z lotu ptaka. Sprawdzamy się. Mamy już trochę lat, a w związku z tym no, chcemy, żeby to, to nasze zdrowie jeszcze troszkę potrwało i, no i wchodzimy na tą górę. A póki co chcemy pani, Państwu pokazać, że my z tej góry zeszliśmy tymczasem. Mam nadzieję, że tam wejdziemy za, za jakiś no, rok, dwa może z powrotem. I może pokażemy coś nowego. Dziękuję. Dziękuję Wam za przybycie.